Estetyka, nowoczesność, komfort. To słowa kluczowe opisujące domek całoroczny MARCELO Panorama o powierzchni 48 m2. Z Marwis Mobile Homes nie musisz zastanawiać się, czy postawić na jakość, czy design. U nas te dwie rzeczy zawsze idą ze sobą w parze. MARCELO Panorama urzeka klasycznym wyglądem, z łatwością wpisującym się w każdy krajobraz. Solidna izolacja pianą PUR, elewacja odporna na warunki atmosferyczne z gwarancją do 50 lat, okna trzyszybowe, sześciokomorowe, a to wszystko po to, żeby zapewnić jak najdłuższą i jak najwyższą jakość użytkowania. Elektryczne rolety zewnętrzne doskonale zabezpieczają oraz chronią prywatność. Wewnątrz znajduje się salon połączony z kuchnią, z pełną zabudową meblową oraz wysokiej klasy sprzętem AGD. Jedną z opcji dodatkowych może być na przykład winiarka. Domek Marcelo posiada dwie sypialnie, które stwarzają idealną przestrzeń do wypoczynku. Każda z nich jest umeblowana. Pełni komfortu dodaje klimatyzacja grzewczo-chłodząca, która w chłodne dni daje przyjemne ciepło, natomiast podczas wysokich temperatur chłodzi. Zastosowanie folii grzewczej na podczerwień może być równie ciekawym rozwiązaniem. Na indywidualne zamówienie inwestora w domku można zainstalować system inteligentnego sterowania domem Smart Home. Marwis Mobile Homes. Dla nas luksus jest standardem. Dlatego w naszych domkach stosujemy sprawdzone i niezawodne rozwiązania. Marwis Mobile Homes. Producent domków całorocznych i letniskowych. Zielona Góra, Zatorze 8E. Odwiedź nas również na www.marwis.eu.